I siemano wam wszystkim, witam was serdecznie z tej strony Chmielu, a to jest, jak widzicie, e, <laughs> a raczej możecie się domyśleć, pierwszy odcinek naszej serii Zagrajmy w Infamous Second Son, e, którego po prostu, no kurde, co tu mówić, nie stwierdziłem, że nagram, tylko must have moim zdaniem na Playa cztery. No grałem już w sumie w Infamousie tutaj z dwie godzinki, tak, żeby się przyzwyczaić do gry, jak to wszystko wygląda. E, I powiem wam szczerze, że gra tak rozpierdala wszystko, że to jest niepojęcie. Zresztą sami zobaczycie. Wczoraj w ogóle y, była taka zapowiedź w formie unboxingu, że nagram Infamousa. Y, natomiast już nie, nie zdążyłem wczoraj po prostu nagrać żadnych odcinków i wrzucić wam ich i właśnie z tej też racji dopiero dzisiaj dostaniecie. Y, tylko że dzisiaj powinno się pojawić trochę więcej odcinków. Y, i myślę, że będzie to około pięciu odcinków, myślę, z Infamousa, bo chciałbym dopieprzyć sobie w sumie tymi odcineczkami, także dzisiaj pojawi się ich na pewno więcej niż, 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 niż myśleliście i spodziewaliście się na pewno. Ale dobra, teraz się zamykamy. Zresztą w ogóle już patrzcie, kurde, na tą grafikę, no to ta grafika, grafika to mnie roznosi. Teraz tutaj praktycznie widzimy taki typowy pokaz next, next gena, ale to jeszcze wiadomo, zanim się to wszystko rozwinie, no to, no to jeszcze minie czasu. Już nie ma co mówić next gena, bo teraz mamy już current geny, tak dobrze się to, tak chyba się to mówi. Czyli tą obecną generację to już jest PlayStation cztery. No i też widzicie, chociaż wy tego raczej nie będziecie widzieć, ale płynność naprawdę jest tutaj utrzymana świetnie. I to jest fajny motyw dosyć, bo musimy ustawić sobie e, pada tak, jakbyśmy trzymali spray. E, <laughs> I słuchajcie tego, słuchajcie tego. Czekajcie. A, nie słychać. Ale ostatnio, jak grałem, dziwna sprawa, nie wiem czemu nie słychać. Jak grałem sobie pierwszy raz, to tutaj normalnie jak potrząsałem padem, to, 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 to właśnie z głośniczka w padzie wydobywał się taki dźwięk ala, ala, ala właśnie spray. <laughs> Fajny motyw w sumie. I tutaj właśnie takim gestem magicznym musimy złapać pada i zamalować, wiecie, jak rysowaliśmy grafa po prostu, co tu mam się rozgadywać. To nie jest łatwa w sumie sprawa, bo czuję się, jakbym grał na Move'ie, a nie w Infamousa, na jakimś Move'ie czy na jakimś innym sprzęcie. A poczekajcie w ogóle, ja tak kurde się zastanawiam. Aha, bo tu miałem sobie, czekajcie, bo sobie zmieniłem audio. Dajmy tak, okej.
Dobra, zlokalizowane audio jest, bo właśnie e, stwierdziłem, że chyba lepiej będzie grać w, po, pol-, z polskim dubbingiem z racji na to, że po prostu nie będę musiał czytać napisów i w sumie to mi tak trochę ułatwi, chociaż wiadomo, polski dubbing jest, kurde... No, dobra, nie będę się wymawiał, ale napiszcie mi, czy wolelibyście po e, angielski dubbing, czy też polski dubbing. Ja się ewentualnie do tego dostosuję, co po, napiszecie pod tym odcinkiem. O, właśnie, no i teraz jak zmieniłem audio, bo wcześniej nie zmieniałem, posłuchajcie. Dobra opcja, nie? Maluję sobie, no, a to wszystko z głośnika spada leci. Naprawdę fajna, fajna opcja. Okej, już w sumie nie jest to wygodne, powiem wam szczerze, ale fajnie, że wprowadzają w grach takie właśnie innowacje. Podoba mi się to. Tylko jakby to było bardziej usprawnione. To takie do, dobre, dobry system wykorzystywania właśnie e, pa, pada od Playa czwóreczki.
Jeśli sztuka jest zbrodnią, to... W mordę! Dobra, myśl, Delsin, myśl. Aha, impreza w długim domu. Wkręcę się tam, stworzę sobie alibi. <laughs> Bez kitu jestem geniuszem zbrodni.
Czyli przyjechały psy, <laughs> a my mamy uciekać w takim razie.
No, dobra. To na pewno się uda. Genialnie, genialnie.
Kto tam?
To ja, Betty. Możesz odłożyć zszywacz, proszę?
Delsin? Co tu robisz? Nie imprezujesz w długim domu?
Um, ja, wiesz, nie mam dziś chęci na plemienne spędy. Za to ty wyglądasz naprawdę czadowo. Serio.
Co robiłeś na dachu? Hm?
Nic, ja...
Łobuzowałeś.
Wiem, że tam jesteś, wyłaź! No, no już! Albo dzwonię po Betty i za chwilę będę miał klucze!
Łobuzowałeś.
No tak, lepiej powiedz, co ty chcesz zrobić.
N- nie mam wyjścia. To gliniarz. Wrócę tu za pięć minut, a ty w tym czasie...
Dzięki, Betty.
To już ostatni raz.
To już ostatni raz.
No, muszę wracać do biura. Wiesz, jeszcze ktoś będzie dzwonił.
Powiem wam szczerze, że e, Delsin jako postać tutaj, jako główny bohater jest naprawdę fajnym, fajnym bohaterem, a właśnie nie wiem, bo ludzie, ludzie ogółem przed premierą tej części Infamousa myśleli, że jak to Infamous bez Cola, jak to, jak to będzie wyglądać.
Przecież on nie ma ciekawszych rzeczy do roboty. Witaj, wolności. No, teraz już z górki. Muszę się wybrać do długiego domu i zadbać o alibi.
Jak to, jak to możliwe w ogóle. Ale powiem wam szczerze, że kurde, naprawdę <laughs> Delsin to jest całkiem inna, inna postać od Cola.
Ale no fajnie się nim gra, fajnie, fajnie. Fajny ma charakter. W ogóle teraz, praktycznie teraz, dokładnie w tych miejscach tutaj początkowych jest tak świetnie pokazana grafika, że po prostu mnie to rozbija. Takiej grafiki to ja kurwa jeszcze nigdy nie widziałem. Już nawet byłbym skłonny powiedzieć, że grafika z, dajmy na to B F A cztery na P C na Ultra jest słabsza w porównaniu do tego, bo naprawdę tu jestem w szoku pod względem graficznym. Jako samo, samo sterowanie, jako sterowanie, tak jak sobie doświadczyłem, znaczy jak sobie obczaiłem już w sumie, to jest centralnie, jakby to powiedzieć, to jest ta sama mechanika, co była w, w Infamousie jedynce, jak i dwójce, tylko troszeczkę sterowanie jest zmienione, ale praktycznie to jest to samo, także ci, co grali w Infamousy, nie powinni mieć żadnych problemów tutaj z, nie wiem, z odnalezieniem się, jakoś tak, jakoś. Trochę skoki są, no co prawda, co prawda skoki są tak, no tak jak mówię, trochę kurwa niedotrzymane i niedorobione, że tak powiem, bo <laughs> jak widzicie Delsin skacze jak, jakoś, jakoś koślawo, jak małpa w ogóle. No ale nie przezywajmy go. No dawaj, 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 dawaj. Aha, ja w ogóle gdzie indziej idę, gdzie ja miałem iść. Tu, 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 dobra. I teraz tu. A fajne jest, fajne jest to, to akurat mi się podoba i tak powinno być już na next genach, znaczy na, na obecnych generacjach już teraz, że właśnie te stałe F P S to już, już nawet powiem wam szczerze, że grafika nie jest tak ważna moim zdaniem jak utrzymanie stałej ilości klatek, bo wolałbym mieć nawet jak na, na przykład gramy na P C-cie, dajmy na to P C, wolałbym mieć tą grafikę na przykład na, nie wiem, ustawieniach normalnych i mieć te stałe, dajmy na to trzydzieści lub też sześćdziesiąt F P S-ów, niż też mieć na ultra i mieć na przykład, kurde, pięćdziesiąt F P S-ów skaczących do czterdziestu.
Sio, sio! No i sio, już O, było blisko. Nie patrz w dół, nie patrz w dół, nie patrz w dół.
Więc no naprawdę F P S-y są ważne.
No i wszystko jak w zegarku.
Bo jak jest, jak jest stało, to po prostu to tak nie kuje w oczy, gdyż jak, gdy jakby spadało. Fajne to takie, fajne. O właśnie, i tu jest kolejne wykorzystanie e, zdolności magicznych pada od Playa czwórki poprzez przesunięcie po touchpadzie.
Wszędzie, stary, szukałem cię wszędzie, wiesz. Może wejdziemy do środka.
Zdajesz sobie sprawę, jak wkurzające jest dla mnie to, że w kółko muszę aresztować, aresztować i aresztować własnego brata?
To może przestaniesz aresztować i aresztować i aresztować tego własnego brata.
Bawi cię to? I to ma być twój pomysł na życie?
Nie, ja po prostu...
Zastanawiałeś się, co by rodzice powiedzieli?
Wychowaliśmy wandala.
Człowieku, świat jest cholernie zły, a ja tylko próbuję ludziom zamanifestować swój talent i pokazać...
A, chcesz zamanifestować swój talent.
Dla, dlaczego zawsze mnie gasisz, Reggie?
Czy ty się w ogóle słyszysz?
Ja chcę tylko być sobą.
Wytłumacz mi! Przed jakimi złymi, strasznymi rzeczami masz zamiar nas uratować!
Gdybyś tylko mnie posłuchał, to bym ci wyjaśnił.
Bo ja tu czegoś chyba nie rozumiem.
Reggie!
Co?
Patrz.
Biegnę za nimi! Nie podchodź! Zaraz wybuchnie!
No,
Tak, wiem, trzymać się z dala, bo wybuchnie, jasne.
Reggie jest tutaj gliną, czy tam szeryfem, nie wiem nawet. O, i właśnie on tam nas wyczajał na dachu. Malowaliśmy jego grafa, ale co, co tam? O, czekajcie, właśnie mamy pomóc temu typowi.
E, Reggie, ktoś tu potrzebuje...
O, kolejny, kolejny deal właśnie z touchpadem.
Skąd ty masz komputer?
Fajne są te deale, bo kurde, naprawdę to wykorzystuje te możliwości pada. W sumie tak w grach to tylko Killzone to wykorzystywał na razie.
Dzięki, stary. O mały włos.
Ej, wszystko okej?
Ja, glina!
Ej, puść go! Puść go i trzymaj łapska na widoku!
Ej, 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 nie chcę kłopotów! Chcę stąd spadać, zanim tu będzie...
Puszczaj go, mówię, albo cię zastrzelę!
Reggie?
O Boże, nie!
Powiedziałem, nie chcę kłopotów!
Fajne to jest właśnie w Infamousie, podoba mi się bardzo ten system taki kreskówkowy, że tak powiem. To jest, to jest dobre. No i Delsin otrzymał swoje pierwsze moce. W sumie to nie będzie nic specjalnego, bo to będzie po prostu tylko przenikanie. A, ale w każdym bądź razie, jak wiecie, tutaj Delsin właśnie głównie się zajmuje mocami związanymi z żywiołem ognia w porównaniu do Cole'a, który tam się zajmował elektrycznością i w ogóle takie magiczne sprawy.
Reggie?
Uuu.
Co to kurna było?
Patrzcie kurwa na to. No po prostu ta grafika tych płomieni to mnie po prostu...
Co jest?
Nie no, ja jestem w szoku, w szoku jestem.
Co się ze mną dzieje? Boże, nie! Przestań, przestań, przestań! Co się dzieje do cholery? Co się dzieje do cholery?
Nosi go.
O cholera! O cholera! Niech to się skończy! Reggie! Reggie, potrzebuję cię!
Dobra, trzeba braciszkowi pomóc.
Co się dzieje? Reggie!
Ajajaj.
Reggie!
Bioterroryści to są, kurde, niebezpieczni goście.
Nic ci nie jest?
Delsin, co to było?
Czekaj, muszę cię uwolnić.
A ty przed chwilą...
Muszę cię wydostać!
Dobra, luz. Pomóż!
Ja no, bez spiny, bez przypału, nie? No kurde. Musimy wcisnąć.
Jeszcze trochę!
Aha, wcisnaj, wciśnij, przytrzymaj, okej.
O mój Boże!
Nie, nie, nie! Nie mogę tego powstrzymać, nie mogę, Reggie, nie mogę!
Już dobrze, już dobrze. Dobrze jest. Oddychaj, oddychaj. Jest dobrze. Dobrze jest. Oddychaj.
Jestem jednym z nich, Reggie, jednym z nich.
Nie, nie, nie! Nie. Jesteś moim bratem. Jasne? Jesteś moim bratem!
Dobra.
Zobaczysz, to zaraz minie. Obiecuję. Słyszysz? Rozumiesz? Rozumiesz?
Okej, okej.
To co, spadamy? Słuchaj, powstrzymamy tego bioterrorystę, zanim skrzywdzi innych. Dobra?
Dobra.
Potrzebuję cię. Potrzebuję cię teraz.
Okej.
Chodź. Wstawaj. W porządku?
Tak.
Chodź, idziemy.
Dobra.
Delsin jak na razie to widać, że jest w szoku totalnym. Co to się z nim dzieje, co to się kurwa wyprawia.
Obiecaj, że nie będziesz korzystał z tych umiejętności, okej?
Nie dałbym rady wrócić do ciebie, gdyby nie...
Obiecaj mi, że nie będziesz.
Okej, okej.
Ale, ale później zobaczycie, że <laughs> te moce to go tak zmienią, że masakra.
Bo tak nie...
No to już niedługo w sumie.
Nie możemy wyjść! Przycisk się zaciął!
Myślę, że Betty nadal jest w środku.
Stary, zasuwa się stopiła.
Zamknięte? Jak on się przedostał?
Wziął i przeniknął.
Możesz to zrobić?
Zaraz się przekonamy.
Delsin też jest bioterrorystą!
Ej, nie uciekajcie!
Nie, on nie jest! Cholera. Kiedy plemię się o tym dowie, wybuchnie panika.
Świetnie, idź i zapanuj nad tłumem.
Wrócę z pomocą.
Ajajaj, wszyscy się spinają, kurde. Nie wiedzą, co się dzieje, bo nie lubią tych bioterrorystów, czy tam przewodników, jak kto woli.
Dobrze wiedzieć.
Bardzo fajny motyw właśnie zaimplementowany w Infamousie z tym przechodzeniem, kurde, przez wentylację. To takie szyby to są chyba szyby. Po prostu wciskamy kółeczko i nas przemienia w dym i, i wywala nas na szczyt budynku.
To musiało boleć.
O tak, to się przyda.
No i mamy coś jak, kurde, w sumie e, miecz z Infamousa dwójeczki.
Zaraz tam będę, Betty!
Jak on się nazywał? Już nawet nie pamiętam jego nazwy.
Przy sobie!
Chcę tylko pomóc!
Zabieraj!
Ale taki sprzęcik mamy.
Delsin!
Chciałem zyskać nieco czasu. Nie wiedziałem, że ktoś, ktoś tu jest.
Ty mi to zrobiłeś!
Przewodnik?
O!
Betty, wyjaśnię ci to później, ale teraz musisz stąd uciekać.
Dobra, spadam.
O nie, dopóki tego nie naprawisz!
Większość życia spędziłem w pierdlu. Stamtąd łatwo prysnąć. Tylko trzeba poczekać na złotą okazję. Kiedy mam swoją moc, nie da się mnie powstrzymać. Później dorwali mnie dozowcy. Co? Wsadzili mnie do tego swojego pierdla dla przewodników. Wymyślili sposób, żebyśmy nie korzystali z mocy. Musieli nas karmić, myć, a nawet podcierać tyłki. Nie robi się tak człowiekowi. Nie robi. Była tam taka ruda suka. Lubiła igły i skalpele. Mówiła, że przeprowadza testy. Jak masz czas, uczysz się paru sztuczek. Trzeba być cierpliwym. W końcu popełnią błąd. Jak wszyscy. Musisz słuchać i patrzeć. Trzeba być czujnym. Dlatego jak ta suka wsadziła naszą trójkę do ciężarówki, ja już wiedziałem, że to złota okazja. Widziałem cię. Wszedłeś do mojej głowy.
Ja? Myślałem, że to ty wszedł.
Widziałeś to? Pierdel D O Z! Trafisz tam, jak cię złapią!
Ej, stój, stój, ej, ej, ej!
Ja w ogóle jednej rzeczy nie ogarniam. Jak, powiedzcie mi, jak PlayStation, kurwa, Polska mogło przetłu-, może jak mogą w ogóle przetłumaczać nazwy własne? Przecież D U P to jest organizacja, która... D U P, tak jakoś tak...
Ostrzegam cię, młody!
To jest organizacja, która walczy tam właśnie z przewodnikami. I czemu to przetłumaczyli akurat na polski D O S?
Tego nie naprawisz!
Słuchaj, nie wiem, co się stało, ale być może niedługo będziesz musiał uciekać.
Bo co?
Stałeś się przewodnikiem, chłopaku, bioterrorystą. Witam w świecie ściganych i zaszczutych. Ja stąd spadam. Nie zatrzymasz.
Tak samo jak pierwsza część Infamousa i druga były tłumaczone na
Pójdziesz, dopóki wszystkiego nie odkręcisz.
Tego się nie da odkręcić.
niesławny, no.
No to chociaż powiedz mi, jak nad tym panować.
Bez przesady, bez przesady.
Zaraz tu będzie D O Z, a ona wie, co zamierza.
Mogliby jakiś porządny dubbing zrobić do tych gier, bo kurde po prostu... Nie, te dubbingi w Polsce to jest... Fajne, jest, fajne, fajne, fajne to przenikanie jest bardzo, bo możemy, wiecie, przenikać przez właśnie wszelakie takie właśnie, kurde, kratki, przez wszelakie ściany jakieś takie.
Ten ogień da nam dwie, góra trzy minuty czasu. Muszę stąd spadać, nie zamierzam wracać do Knarvik Kej.
Tak.
I to jest dobry sposób na szybkie podróżowanie.
Ludzie, którzy tu zaraz wpadną, szukają ciebie, nie mnie.
Widzieli cię, brachu! Wiedzą, kim jesteś, a ona potrafi wyciągnąć informacje z ludzi.
Te efekty cząsteczkowe po prostu, kurwa, ja to naprawdę kilka razy, na pewno jak nie, nie kilkanaście razy,
Powodzenia, młody.
Nie ma bata. Nie zamierzam zdychać.
będę miał motywy, w których będę stawał w miejscu po prostu w jakimś momencie w grze i będę się zachwycał, jak to wszystko wygląda, no bo naprawdę, kurde, masakra graficznie to jest taka masakra. Otwieramy drzwi.
Wy wypuść mnie! Daj mi odejść! I za, za, zapomnijmy o całej sprawie! Chwila, chwila, zaczekajcie, pogadaj!
O, Henry, Henry. Zawiodłam się na tobie, wiesz?
No, mamy go, tak? Eee, <laughs> wykurzyłem stąd tego przewodnika. Dobra robota, zwłaszcza wy tam.
Bioterrorystę. Henry Daughtry był bioterrorystą. Przewodnik. Tak mówią zdrajcy, którzy z nimi sympatyzują, ale ty nie jesteś zdrajcą. Prawda?
A, ja... Nie, nie jestem.
Denerwujesz się.
Nie, skądże?
Hm. Z własnego doświadczenia wiem, że ludzie denerwują się z dwóch powodów. Albo są tchórzami, albo coś ukrywają.
Wiesz, denerwuję się przy ładnych dziewczynach.
<laughs> Kurwa.
Byłeś w środku z tym bioterrorystą jakiś czas. Nie podzielił się czymś z tobą?
Um, podzielił?
Czy rozmawiał z tobą? A może wspominał coś o jakichś, bo ja wiem, spiskach?
A, Nie, nic takiego nie mówił.
Dobrze. Bardzo dobrze to słyszeć. Widzisz, toczymy zażartą wojnę z bioterrorystami, a moim obowiązkiem jest dopilnować, cokolwiek by się stało, żebyśmy ją wygrali.
Ale trochę to zabawne, bo pani też jest bioterrorystką w sumie. Dobra, dobra, dobra.
Tak, jestem. Ogień trzeba zwalczać ogniem. Widzę, że nie jesteś tchórzem, a to oznacza, że coś przede mną ukrywasz.
Co to ma być? Tak nie można, oszalałaś? Przecież ja mam swoje prawa!
A ja w każdej chwili mogę je zawiesić, jeśli uznam to za stosowne. Na przykład teraz. No to jeszcze raz. Co tam zeszło?
A ja powtórzę. Nic.
Głupia szmata, kurwa. Denerwuje mnie.
To ponoć boli.
Ja chyba wiem, co tam się stało.
Nie, nie! Betty, nie!
I co dalej?
Nie!
Nic. Dobrze. Dopóki nie rozwiąże ci się język, pogawędzimy sobie z tą panią. Pamiętaj, beton masakruje kruche kości. Jak ona nic nie powie, znajdę kolejną osobę i kolejną, póki nie zaczną gadać. Chcesz mi coś powiedzieć? Czy mam się zająć twoimi przyjaciółmi?
Wiecie co, ja prawdę powiedziawszy, w tej części Infamousa właśnie tu, tutaj miałem plan, żeby zająć się głównie tą dobrą karmą, czyli poddaniem się w tym przypadku. Z racji na to, że ostatnio przechodziłem sobie Infamousa dwa tak dla przypomnienia i przechodziłem ją praktycznie tylko i wyłącznie na złą karmę. No i jakoś takoś, kurde, <laughs> jednak zdecydowany jestem bardziej, żeby jechać w dobrą karmę. Ewentualnie jakbym chciał, to możliwe, że później, bo o, oczywiście będą dwa zakończenia pewnie, dobrej karmy i złej karmy. Ewentualnie później jak skończymy serię, to e, przejdę sobie gierkę jeszcze raz na złą karmę i wtedy wam pokażę drugie zakończenie, jak wygląda. Także e, większość w decyzji będę starał się właśnie wybierać w dobrej karmie. Co my tu mamy w ogóle? Zaryzykować własną wolność, aby chronić plemię i Betty. To pierwszy krok ku zostaniu bohaterem. No dobra, zgódźmy się, zaryzykujemy wolnością.
Jestem przewodnikiem.
Co?
Jestem przewodnikiem, okej? Przed chwilą dostałem tę moc od tego faceta.
Aha, dostałeś. Bardzo śmieszne.
Delsin!
Więc Betty, może ty byś chciała coś dodać? Tak, to ponoć boli.
No i oczywiście głównym celem będzie <laughs> zniszczenie jej w tej grze. To już tak praktycznie narzucony mamy cel z góry. Poziom karmy obrońca.
Betty.
Też fajne jest to, że nie ma przejścia pomiędzy gameplayem a filmem i to też mi się bardzo podoba pod względem tak już graficznym jakby e, patrzeć totalnie. Ale dobra, wiecie co, ja myślę, że tutaj zakończę ten odcinek, zrobię sobie taką mini pauzę. E, no i co, widzimy się w następnym odcineczku. Pamiętajcie, żeby dać mi zdać, e, znać w komentarzach, czy chcecie, e, aby audio było w pełni po angielsku, czy, czy, czy żebyśmy zostali tak jak jesteśmy przy języku polskim. No a co, tymczasem ja się z wami żegnam.